Pokaż, wujek, co tam znalazłeś takiego. No tutaj. Zobaczcie sobie. Weź światełko. Kurde, masakra. Ale to akurat jest pikuś, bo to można tam kupić. Zobaczcie sobie tutaj, co się stało. Weź światełko. Zobaczcie, jakie głębokie są wżery. I tak naprawdę dzięki temu, że był wyciek, e, uratowaliśmy też wyciek płynu chłodzącego, nie?
Tak.
Bo on jeszcze, zobaczcie sobie, poświeć wujek. Zobaczcie sobie, jeszcze nic nie wylatywało, ale za chwilę byłaby katastrofa. Najgorzej jakby się w trasie takie coś stało. Proszę bardzo, mamy nową podstawę. Wszystko elegancko, tak jak trzeba, nie? Zaworki, wszystko jest, właśnie to jest bardzo ważne. Tutaj w tej podstawie jeszcze, pamiętajcie, jest yy, termostat. No i tutaj mamy nową chłodniczkę, także będzie wszystko w porządku.